Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga gaja pisze kropka p l o komunikacji, rozwoju osobistym oraz minimalizmie. Dzisiaj chcę opowiedzieć o takiej idei, która jest mocno związana z idealizmem, przynajmniej dla mnie. Mianowicie jest to less waste i less waste, czyli taka idea, aby żyć nie produkując dużej liczby śmieci, nie pozostawiając po sobie wszędzie plastiku. Jednym z takich moich celów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest to, żeby bardziej dbać o planetę, żyć w taki bardziej zrównoważony sposób i less waste jest jedną właśnie z takich dróg do tego, tak, żebyśmy żyli bardziej w przyjaźni z naszą planetą. Ale to nie jest tak, że dopiero w tym roku zaczęłam o tym myśleć. Tak naprawdę cały zeszły rok też gdzieś tam zapoznawałam się z ideą less waste i wprowadzałam takimi małymi krokami w swoim życiu zmiany. I teraz właśnie po roku um, tych zmian chciałabym opowiedzieć Wam troszeczkę o nich, bo niektóre bardzo mnie zaskoczyły i myślę, że fajnie by było, gdyby więcej osób też w swoim życiu takie zmiany wprowadziło. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co przestałam kupować w roku dwa tysiące dwudziestym. Po pierwsze, nie kupuję jednorazowych chusteczek higienicznych. Tak, mam e, kilka chusteczek materiałowych, bawełnianych do nosa. Na przykład koty bardzo mało produkują śmieci, muszę powiedzieć. O wiele mniej niż ludzie. Myślę, że możemy z nich brać przykład pod tym względem. Zresztą nie tylko pod tym. Koty to są w ogóle mistrzowie, ciągle medytują. Żyją sobie w takim stylu slow, który jest bardzo modny. Hej, nagrywasz ze mną? O czym to ja mówiłam? Aha, o chusteczkach. W zeszłym roku, jakoś w lutym, postanowiłam nie kupować chusteczek jednorazowych i wtedy trochę miałam taki w sobie... Hmm, bałam się, że to będzie obrzydliwe. No i kurde, nie opowiem Wam o tych chusteczkach, nie? Bo ciągle ktoś do mnie dzwoni albo coś. No, więc sporo ludzi, którym o tym też opowiadałam, że chcę się przestawić na materiałowe chusteczki, też mówiło, że to jest takie y. Ale powiem Wam, że ja jestem bardzo z siebie zadowolona. Nigdy mi te chusteczki jakoś nie przysporzyły żadnych kłopotów. Nie zauważyłam, nie wiem, żebym była więcej przeziębiona. Nawet jak miałam jakiś katar, to bardzo sprawnie to wszystko szło. Chusteczki po prostu się pierze. Można też je odkażać w occie, można je prać w wysokiej temperaturze. Nie widzę teraz za bardzo sensu, żeby używać tych papierowych chusteczek jednorazowych. Także jestem bardzo zadowolona, bardzo Wam polecam, żeby spróbować. To jest naprawdę taka mała zmiana, a też troszeczkę mniej tego plastiku, mniej tych śmieci na świecie jest. Druga rzecz, yy, która też dotyczy właśnie takich przedmiotów jednorazowego użytku, to są waciki jednorazowe, takie, które służą głównie do demakijażu. Ja mm, też właśnie w zeszłym roku w lutym dostałam te waciki na urodziny. Tak, niedługo mam urodziny. I yy, dlatego przestałam kupować waciki jednorazowe, które są pakowane w plastik. Yy, I tak naprawdę oszczędzam pieniądze, bo tych wacików używa się właściwie tylko z wodą. Znaczy można używać jakiegoś płynu, ale ja używam samej, do demakijażu używam samej wody, więc oszczędzam na wacikach, na płynie do demakijażu. I dodatkowo te waciki są bardzo miłe i to jest też taki trochę masaż twarzy, więc spełniają one powiedzmy jakąś tam dodatkową rolę. I świetnie zmywają makijaż, nie zauważyłam, nie wiem, żeby były mniej efektywne niż takie papierowe waciki, wręcz przeciwnie. Przez to, że wacik jest jednorazowy, kiedy próbuję na przykład zmyć tusz do rzęs, to często muszę zużyć kilka tych wacików, żeby rzeczywiście wymyć ten tusz. Natomiast kiedy używam takiego wacika, mogę użyć więcej wody i dzięki temu to wszystko trwa szybciej. Ale okej, przecież to nie jest kanał o urodzie czy tam o kosmetykach, never mind. Kolejna rzecz, jakiej nie kupuję od dwa tysiące dwudziestego roku, to jest fast fashion, czyli mm, ubrania z sieciówek. Nie kupuję tych rzeczy ze względów etycznych, ym, dlatego że są one często produkowane w fabrykach, um, nie wiem, w Chinach, w innych krajach, gdzie wyzyskuje się prawa pracowników. Te osoby, które szyją te ubrania, pracują w bardzo złych warunkach, żyją w bardzo złych warunkach, otrzymują bardzo małe wynagrodzenie i ja nie chcę po prostu jakby na tym korzystać. Jeżeli chodzi o kupowanie w sieciówkach, to właściwie mogę powiedzieć, że kupiłam jednego t-shirta w Decathlonie. Kupiłam t-shirt taki z wełny merynosa na spacery, takie zimowe, żeby było mi ciepło. Więc no, raz się przełamałam, ale co do zasady staram się nie kupować fast fashion. Jeżeli już, to sięgam po polskie marki. Można też sięgać do second handów, to jest też na pewno bardzo dobry, zrównoważony sposób, żeby się ubierać. Jest teraz dużo takich opcji jak Vinted. Natomiast ja akurat um, no nie przepadam um, za, za odwiedzaniem ciucholandów, lumpeksów, dlatego raczej kupuję odzież, która jest wyprodukowana w Polsce. Wiem, że krawcowe, które szyją tą odzież, są wynagradzane, mają płacone zusy, więc jest to na pewno lepszy wybór. Tak samo jest z bielizną. Kupuję, nie kupuję bielizny w sieciówkach, chociaż jest ona tania, ale staram się używać bardziej naturalnych tkanin, takich jak bawełna, bawełna organiczna. I w zeszłym roku właśnie nie kupiłam żadnej bielizny z sieciówki, nie kupuję też niewygodnych staników, głównie dlatego, że właściwie cały ten rok przesiedziałam w domu i bardziej zaczęła się dla mnie liczyć po prostu wygoda. Mamy w Polsce kilka naprawdę fantastycznych marek, które produkują świetną bieliznę. Podlinkuję Wam też na dole, zajrzyjcie do nich. Naprawdę powiem Wam, że ta bielizna jest droższa niż ta, którą znajdziecie w sieciówkach, bo nie kupicie tam pięciopaku majtek za, nie wiem, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Um, natomiast ta bielizna jest trwała, przez rok jej używałam i naprawdę muszę powiedzieć, że e, jakość, stosunek jakości do ceny jest naprawdę świetny i, i porównanie jakości z tym, co możecie kupić, nie wiem, w H M czy w Reserved, um, to jest po prostu niebo a ziemia. Przestałam kupować lakier do paznokci. Szczerze mówiąc, pozbyłam się całego mojego lakieru do paznokci. Za tym właśnie poszły waciki, za tym poszły jakieś zmywacze i inne takie cuda. Raczej teraz stawiam na taki naturalny wygląd moich dłoni. Nie maluję ich. Na początku jeszcze malowałam je lakierem takim bezbarwnym, ale ostatnio jednak stwierdziłam, że olejek, pilniczek i to mi jak najbardziej wystarczy. Um, nie wiem, są osoby, które nie wyobrażają sobie nie mieć pomalowanych paznokci. Rozumiem to jak najbardziej, bo kiedyś też malowałam paznokcie i chodziłam na hybrydy i mm, też mi się wydawało, że to jest dziwne takie gołe, gołe paluchy. Um, no ale mi się zmieniło. Popatrzcie, no kurczę, jak ten świat się zmienia. Nie kupuję szamponu w płynie, stosuję tylko i wyłącznie szampon w kostce. Moje włosy czują się świetnie, pozdrawiam Was. Nie kupuję też sztucznej biżuterii, takiej właśnie znowu, mm, którą możemy dostać w sieciówkach, która jest piękna, ale bardzo tania i tandetna. Um, po prostu jestem już za duża na to. Trzeba się szanować. Też chciałabym w tym roku, jeżeli będę kupowała jakąś biżuterię, też sięgać do polskich marek, które produkują właśnie ręcznie robioną biżuterię. No ale zobaczymy, bo też staram się oszczędzać pieniądze, więc już nie szalejmy tak z tą biżuterią. No i staram się też nie kupować rzeczy made in China. Kiedy mam kupić jakąś rzecz, sprawdzam, skąd ona jest, tak? To jest minimum tego, co możemy zrobić. Mam parę mebli z Ikei, mam ten koszyk z Ikei, o którym opowiadałam Wam w zeszłym tygodniu. Natomiast Staram się eliminować te rzeczy, raczej wspierać polskie firmy, polskich twórców, polskich przedsiębiorców. Myślę, że w dobie pandemii i kryzysu gospodarczego, który tutaj nadciąga nad nami, jest to jedyna słuszna droga. Poza tym kupowanie rzeczy z Chin, wiecie, Chiny są, nie wiem, nie wiem czy wiecie, ale Chiny są bardzo daleko stąd. Dużo kilometrów, dużo, dużo. Jakbyśmy chcieli tam iść na piechotę, to by nam zajęło bardzo długo, nie wiem ile, ale długo. Te rzeczy, żeby tu przyjechać, muszą strasznie dużo zużyć paliwa, tak? Także lepiej kupić coś, nie wiem, z Wrocławia na przykład, albo mm, z Torunia, no nawet z Warszawy w ostateczności. Na przykład ten kubeczek mam mm, z Polski. Chyba właśnie oni są z Warszawy, Trzask. Zresztą opowiadałam Wam o tym kubku, kocham ten kubek. Kawa jakoś lepiej smakuje. No i też przestałam w roku dwa tysiące dwudziestym kupować rzeczy, które nie są mi niezbędne, nie są mi potrzebne. Od czasu do czasu zdarzy mi się yy, ulec jakiejś pokusie, ale kiedy mam coś kupić, to zastanawiam się, czy rzeczywiście tego potrzebuję. Zastanawiam się parę dni. Staram się nie kupować na drodze impulsu i dzięki temu też oszczędzam sporo pieniędzy i myślę, że planeta też jest mi może w jakimś małym stopniu wdzięczna za to. Dajcie znać w komentarzach, czy są jakieś takie rzeczy, które przestaliście kupować w dwa tysiące dwudziestym roku, co jeszcze dołożylibyście do tej listy. Może na dwa tysiące dwudziesty pierwszy macie jakiś plan, żeby nie kupować jakichś rzeczy. Może chcecie zrezygnować z chusteczek higienicznych. Bardzo Wam to polecam. Zawsze te parę groszy do przodu, nie? Jeśli podobał Wam się ten filmik, to polubcie go, zasubskrybujcie mój kanał, bardzo mi to pomoże. I do zobaczenia za tydzień. Cześć!